Cześć, z tej strony Paweł, to jest kanał Majstero, a w dzisiejszym odcinku wymienimy gaźnik w krosie. Pamiętaj o subskrypcji, łapce w górę i zapraszam do oglądania.
Cześć, z tej strony Ignaś. Dzisiaj w odcinku wymienimy gaźnik. A jak się nie uda, no to wtedy się nie uda.
Krosa kupiłem używanego. Jego mankament, jaki zauważyłem, to cieknące paliwo z gaźnika. Uszkodzona jest uszczelka kranika. Szukałem nowej uszczelki, ale koszt nowej uszczelki to 50 zł. Natomiast cały gaźnik z filtrem powietrza, filtrem paliwa to koszt 59 zł, więc postanowiłem wymienić cały gaźnik i przy okazji pokazać Wam, jak to w prosty sposób można zrobić. Ok, zaczynamy od odłączenia przewodu paliwa od kranika i będziemy sobie spuszczać paliwo do słoiczka. No i sobie paliwko. No i paliwo sobie zlatuje. Odkręcimy jeszcze korek od zbiornika paliwa, żeby to paliwo szybciej wypływało. Następnie zdemontujemy sobie filtr paliwa, bo też będzie wymieniany. Przytkałem tutaj śrubką, żeby już nie kapało. Dobra, i teraz bierzemy się za demontaż już samego gaźnika. Teraz musimy zdemontować filtr powietrza. Tutaj jest opaska zaciskowa. Należy odkręcić śrubę, zluźnić opaskę i ściągamy sobie filterek. Następnie demontujemy ten króciec. Króciec jest zamontowany do gaźnika na dwie śruby z jednej i z drugiej strony. Trzeba je odkręcić. Dobra, to mamy zdemontowane. Następnie należy odkręcić te dwie śruby. Są one na imbusa. Przyda się tutaj imbus z kulką albo malutki, króciutki imbus, ponieważ jest tutaj ciasno. Klucze format polecam przy okazji. Dostępne są u nas w sklepie całe zestawy lub na sztuki. I teraz Wam pokażę, w jakim stanie jest uszczelka tutaj od kranika. Jest cała ta uszczelka zużyta.
No i znalazłem podobny kształt na Allegro i 50 zł. Taka pierdółka. Więc w ogóle się nie opłaca jej kupować samej, tylko lepiej cały gaźnik wymienić. I teraz robimy mały unboxing. Co nam przychodzi? Kupiłem na Allegro. Czyli tak, gaźniczek mamy. Filtr powietrza. Filterek paliwa. I tutaj ten króciec zakładany na silnik. No i instrukcja montażu. No dobra, to do dzieła. Teraz zmontujemy sobie tą linkę od iglicy. Wciskamy sprężynkę i ciągniemy za linkę. I zdemontowane. To teraz możemy też sobie odkręcić. Tam mamy nowe. Chociaż w zasadzie bym to zostawił, bo to nie ma znaczenia. No i dobra. No i siedzi. Jak będziecie zakładać, to tutaj ta przestrzeń, ten rowek, który tutaj jest, musi iść w tą stroną, a tutaj ten drugi rowek idzie po drugiej stronie i wtedy elegancko sobie wchodzi. No i zakręcamy. No dobra, to mamy. Teraz tak, tutaj tego króćca też nie będę wymieniał, bo tutaj nic z tej uszczelki nie leci, a nie mam nowej. Poza tym on jest w dobrym stanie, nie widać, żeby coś tu było nie tak, więc tego króćca też nie będę wymieniał i po prostu przykręcam nowy gaźnik, zakładam filtr paliwa i odpalamy i będziemy jeździć. Ok, gaźnik już mam tutaj przygotowany do montażu. Musiałem wymienić wężyk, ponieważ stary wężyk po prostu już jest spękany. Lekko pociągnąłem i pękł, więc założyłem taki tymczasowy.
Nie mam takiego jak tutaj, więc na razie założyłem po prostu taki. I teraz przykręcamy gaźnik już do silnika. Bierzemy uszczeleczkę, która gdzieś tutaj była i przykręcamy. Ok, dokręcamy z wyczuciem, tak żeby nie uszkodzić tam gwintów. No i zostało nam założyć filtr powietrza. Możemy próbować odpalać. Wkładamy króciec. Zostało nam zalać paliwo, wyregulować gaźnik i można ruszyć w drogę.
Dlaczego pan pomaga na mynie?
Regulację gaźnika wykonujemy za pomocą tej tutaj śrubki. Dokręcając śrubę do gaźnika obroty będą się zwiększały, odkręcając ją od gaźnika obroty będą się zmniejszały. Regulację należy przeprowadzić na rozgrzanym silniku. No i tyle. Dziękujemy za obejrzenie dzisiejszego materiału,
Mamy nadzieję, że już zostawiłeś łapkę w górę oraz subskrypcję.
ponieważ właśnie dla Ciebie przygotowaliśmy specjalny kod rabatowy do naszego sklepu.
Do 10% z kodem Majstero 10.
Zapraszamy!
Zapraszamy!